Długo pani tutaj pracuje?
Ja w tej szkole pracuję już 20 lat.
A czy kiedyś dzieci były grzeczniejsze, czy niegrzecznie, czy bardziej niegrzeczne niż teraz?
No to bardzo dobre pytanie, ale muszę powiedzieć szczerze, że były bardziej grzeczne. Były takie czasy. Słuchajcie, na początku nasza szkoła nie wyglądała zupełnie tak jak dzisiaj. Pierwszych, drugich i trzecich nie uczyły się w tym pawilonie. Wtedy lekcje klas 1-3 były w pawilonie C, które teraz zajmuje gimnazjum. Cóż jeszcze, nie było w ogóle hali gimnastycznej. O ile pamiętam, około 10 lat jest ta hala, czy 11, tak? Przedtem lekcje odbywały się niestety na korytarzach, tu w pobliskim lasku, w sali, gdzie teraz chodzimy na obiady. Cóż jeszcze? Nie było zerówek, to dopiero od kilku lat mamy klasy zero. Tak, czyli dzieci rozpoczynały tu naukę od klasy pierwszej.
Czy to trudna praca?
Trudna, ale bardzo wdzięczna i nie zamieniłabym jej na żadną inną.
Jak pani wytrzymuje hałas w klasie?
No, choć jak widzicie, jakoś wytrzymuję. Nie zawsze dzieci są tak głośne jak w tej chwili, chyba dlatego, że mają takich gości tutaj i trochę się rozluźnili, ale na lekcjach starają się pracować i być grzeczni.